Siema widzowie, tak, witajcie w kolejnym odcinku Minecrafta z modami i z lisem, tak, kreatywna nazwa, bardzo.
Ja ma...
Będziemy robić piec Tinkersa i ogólnie pozbywać się tych śmieciowych zbroi i robić jakieś narzędzie albo broń nową, nie wiem, coś takiego. To, to nie będzie bardzo długie.
Ja chcę zajmować się ogrodem.
Tak, bo już budujemy ten ogród botaniczny, trzeba to robić. A lisu się tym najlepiej zajmie, więc dzisiejszym celem odcinka, takim głównym, jak, jak na razie, jest stworzenie pieca tinkersowego, czyli takiej smeltery, jak to się profesjonalnie już powinno mówić. Lisu tam będzie robił ogru- ogródek, czy jakiś ogród, no tak.
No teraz aktualnie kopię tego, y, ziemię w Aederze, aby była aederowa strefa.
Aha, dobrze, bardzo fajnie. Teraz, o, tu jest gravel. Za moment wam pokażę, jak zrobić ten, tą rzecz, te cegły, które nam są na razie potrzebne. Więc tak, to hartowana cegła. Czyli robi się z cementu. I'm grout. A z grout się robi tak, że no tak, jak widzicie, albo tak też można robić, ale to jest to samo. Więc
Wiesz, czego się boję?
czego?
Że ta trawa nie będzie rosnąć, znaczy ta ziemia.
I to jest opłacalne.
Masz coś z Silk, Silk Touchem? Mamy coś? Cokolwiek?
Mm, nie.
To potrzebujemy czegokolwiek, abym mógł wykopać chociaż jedną ziemię, bo nie wiem, czy to nam zarośnie.
Kurde. Nie wiem. To akurat ci nie mogę pomóc, bo się nie znam na enchantach. Ty jesteś pro w te enchantingi. Widzowie, tworzymy cement. Chyba za dużo. Ja tam za dużo. Nigdy nie jest za dużo.
Ale w ogóle ty pokazywałeś tą, tą windę, co zrobiłeś pod piwnicą, ale tam postawiłeś ten piec?
Yy, tegoś nie pokazywałem, ale za moment pokażę, tylko stawię do pieca. Widzowie, poczekajcie sekundę. Yy, tak, więc widzowie, idziemy tam do tego pomieszczenia, które jeszcze nawet nie jest ukończone jeszcze. Tu zostało tyle. I w tym miejscu mam plan yy, postawić ten piec. Raczej powinno starczyć miejsca, więc nie muszę się martwić o to, że go zabraknie. No, tu jeszcze cegieł parę teraz weźmiemy, podczas kiedy się przepalę i będzie wszystko tak, jak być powinno. Nie za mało ich cegieł.
Tak, ej, to nie będzie rosnąć.
Ta? No, jakoś, jakoś, jakoś zdobędziemy.
Tak, bo, bo podniosło mi na nasz ogródek.
Jakoś zdobędziemy Silk Toucha. Może Endermana tam przenieśmy, niech podniesie.
Da się.
W sumie nie wiem, jak to się robi.
Co to za achievement?
Co jest? Oszukali mnie! Zabrali mi! O, dobra, dostałem! Ja się, tak...
Co to za achievement?
O kurde, bo chyba psułem. Widzowie, popsułem! Już teraz musimy przepalać.
Nie, nie. Już mi chyba musiał iść na pomoc, bo ja z tego aerodu nie wyjdę bez śmierci.
To?
No, nie chce mi się ginąć. Bo nie wziąłem, nie, nie wziąłem cloud bootsów, nie wziąłem cloud bootsów.
Chyba, chyba rozumiem, dlaczego nie chcę. A. Poczekaj, to zaraz przyjdę. No, <laughs> zaraz. Przyjdę tutaj.
Się, czekaj. Chyba mi się uda, chyba mi się uda. Yy... O nie. Udało mi się.
Aj, dobra. Idealnie chyba starczy. Dobra, więc tak. Y tak. Ej, idealnie starczyło.
Nie jest noc. Możesz się przespać?
Y, dobra, to czekaj. Wyjdź.
Mały gówniak się tu nie pali. Ej, od kiedy mały gówniak się nie palą?
Od zawsze.
Co?
No?
Nie gadaj.
No tak.
Eka, nie wiedziałem o tym.
<laughs> Nigdy się nie paliły.
Ale skam.
Właśnie szkoda, że się nie palą, bo tych suk powinno być mniej.
Nie. O wiele mniej.
Dobra. Ja tak nic nie mówię, a my już mamy odpływ formieni robiony. Tutaj kontroler formieni. Nie wiesz, o czym mówię, nie?
Nie, niezbyt słuchałem.
A. <laughs> Hartowany zbiornik. Zbiornik. Hmm, to chwila. Y... Dobra. Potrzebujemy szkło. Widzowie.
Ej, czekaj, bo ja mam otworzony balkon, a deszcz pada i mi zaleje.
Pada deszcz? Ej, pada deszcz?
O, może spada deszcz.
X D, nawet nie wiedziałem.
Kuchnię mi zaleje zaraz. Ale ja miałem otwarte okno balkonowe i, i byłaby powódź.
Nie popsułem czegoś? Chwila. Basen do odlewów.
A jakbyś nie miał co robić, to, to, to możesz mi pomóc w stawianiu trawy.
O, okej. Dobra, bo za mało mamy chyba materiałów znów.
Tak nie wolno. Nikt ci teraz nie da łapki w górę. Widzisz?
<laughs> Ale nie, to był żart bez nic.
No czemu nie kochasz swoich widzów, no? No wytłumacz teraz.
Ja ich kocham. Jak kamuś.
<laughs>
<laughs>
Czyli kochasz ich w inny sposób.
Aż za bardzo.
Wie, wiesz, że to jest nielegalne?
Ty jesteś nielegalny.
Wiem.
Co? Dobra, starczy.
Są w tej wersji oceloty?
A ja tak są.
To weźmy kotki w piwnicy zróbmy. <laughs>
Po co? Niby?
Yy, będziemy zapraszać małych... Yy, co?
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 A, ty mówiłeś przed nagraniem, że da się zrobić jakąś pułapkę na ryby, a tu jest moje jeziorko do rybek, jaskinia.
Ej, to zróbmy może coś takiego.
No to, to gdzie to jest?
Nie wiem, zrobię coś takiego potem. Zrobię na tym odcinku nawet, tylko że później.
Spoko.
E... Dobra, trzeba taką doniczkę jakby z tego zrobić. A to nie jest doniczka, bo to jest lejek jakiś. Kran, dobra. To dwa są potrzebne chyba.
Kurde, mi się nie, mega nie podoba nadal ta trawa, która jest w tym ogrodzie. Ona mogłaby być, wiesz, jaka.
Mogłaby w sumie, no. Faktycznie.
Ciemniejsza, no ale niestety na łące jest trudno znaleźć duży teren.
No.
No.
Ej, dobra, brakuje nam raz, dwa, trzy, cztery, pięciu nam brakuje. Dobra, robię to. Chyba mam materiały. Ej, bo do... czekaj, czekaj, Lisu, bo dostałem nową książeczkę od Tinkersa.
Ona w Tinker Construct, ona już była w, w ósmym odcinku.
Ale nie, teraz, teraz mam czarną, a wtedy była jakaś żółta.
Pokaż.
Tutaj jest w tej skrzynce. O jakichś wytopach. A ja się, ja umiem wytapiać.
No. A właśnie, bo nie pokazywaliśmy widzom, poza nagraniem zniszczyliśmy ten ul, który można było zobaczyć, jak jeszcze byliśmy na sawannie.
Czekaj, gdzie, gdzie?
I zdropnęła nam z tego e, ulu królowa pszczół.
Pszczółka.
Big Queen.
Tak, i, i tu mamy jeszcze dużo tych pszczółek.
Big Queen.
Mhm.
W tym miejscu, gdzie miał być e, automatyczny enchant, zrobił się grinder z szkieletów.
Ta?
No zobacz sobie.
Tu, ty ku- I skąd ja mam dwudzie-, dwu-, dwunasty level? Dobra, idę się wytankować.
Ej, do, ej, bo ja w, w, w aederowym odcinku mówiłem, że musimy znaleźć coś, aby mieć na ten, aby mieć wpływ na to, aby ona nas w końcu już nie odpychała, aby nie z tym problemu. Właśnie trzeba znaleźć więcej tych butów.
Jest tu bardzo spoko, tylko że ma, ma, muszę ci coś powiedzieć. Chodź na, na sam dół.
A ja jestem w Aderze.
A, to jak wrócisz, to, to chodź ze mną na sam, na sam dół.
Tam jest rój pszczół, tak? Znaczy nie pszczół, tylko szkieletów.
Ale nie, ze mną na dół. Do, na sam dół, do, do pieca.
Ha, okej.
Muszę, czekaj, zaraz ci coś... Jeszcze nie idź, jeszcze nie idź. Muszę coś ci pokazać. Stworzyłem takie coś. Kolejną książkę dostałem, zieloną tym razem. Chwila, mi się przyda ta książka. Nie wchodź na dół. E, tak.
Właśnie przypadkowo zajrzałem i mi się od razu ten piec skojarzył z dzieciństwem, bo widziałem taki kiedyś.
Też. O!
Znaczy w sumie na, nasze dzieciństwo nadal jest, więc wiesz, o co chodzi. Czym można zabrać ziemię, znaczy trawę? Hmm.
Co? Co jak się... Muszę nową książeczkę przerobić. Sorry. Potem. Lisu, muszę przerobić na drugą część jedną książkę. Chyba tak, muszę przerobić na kolejną część, na czerwoną.
Ej, te krzaki z naszego ogrodu, co dają te owocki, zabieram, bo myślałam, że te owocki da się zostawić, a jednak trzeba znaleźć po prostu drugie takie krzaki.
A, są dwie. Mhm.
Więc zabieram je, okej?
Okej.
Co to?
Ej, dobra! Chyba wiem. Chwila. Mm, chcę to. Co jest? Teraz potrzebuję chyba... Hmm.
Mogę tam zajrzeć?
Na razie nie. Dopiero jak ogarnę, to ci pokażę, okej?
Okej.
No, no za jakieś parę minut.
A ja ci pokażę, jak będzie wyglądać strefa aerowa w naszym ogrodzie.
Spoko.
Ona wygląda jak ziemniak jak na razie, bo to nic tutaj nie urosło.
<laughs> Ziemniak. Jedną, ta jedną tabliczkę taką.
Bez kitu ziemniak.
Ble.
Zasypiłem wodę. Magia.
Co to za kostka?
Ej, postaram się, aby mniej więcej, mm, mniej więcej e, było tak z, z, z cztery jeziorka, może pięć jeziorek. Takich małych.
Mhm.
Na, ka- na każdej tej.
Okej. Dobra, przyda nam się jeszcze jedna, yy, tak pomijając, przyda nam się jeszcze jedna skrzynia tam na podspód. Yy, do pracowni. Yy, postawiłbym tu.
Nie, dobra, jak się zabieram już za tą aerodrową, to chcę ją dokończyć, a po prostu ją tak zostawię, aby ona sama potem rosła. Bo nic nie będzie trzeba tam robić, tylko aby urosła.
Lisu, już możesz iść.
I każde, jak coś każde,
Lisu, możesz przyjść. Parę rzeczy.
to, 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 to idę do Aderu pozbierać krzaki.
Już, już, nie, już, dosłownie, już możesz, już możesz przyjść na dół. Może i torncy, ale po co nam one? Patrz. Pa, widzisz, możesz tu wejść w to, zobaczyć, w to, to.
No tak się da!
No. Patrz to, widzi, wejdź w to. W to ogniste takie, palące się. Możesz wejść w to?
Jak?
No, kliknąć przyciskiem w to możesz?
No, jestem w tym.
I patrz, co się dzieje teraz. Przepalam, przepala to się wszystko.
I co z tego potem będzie?
Będzie można odlać. Zobacz, ja mam plan tutaj, albo można blok zrobić, albo do szablonu. Ja mam na razie plan do szablonu.
O kurde. Ale to wszystko zarąbiście wygląda.
No. Professional.
Ej, te, te, ten blok, te, ten blok jest ten. Ten blok jest przecież podjumany z tego. Znaczy ten, Minecraft go podjumał do update'u. <laughs>
X D.
Ten blok. Przecież to jest ten czernic z Minecrafta jeden szesnaście.
Który?
Ten blok. No to ten czarny.
No.
Ta T C.
To jest kostka jakaś.
To jest czernic. No, jakby ten cegły z czernic.
Zobacz, przepala się, patrz, patrz, patrz teraz, przepala się już, zobacz, zaraz zniknie i będzie w tym formieni. Patrz cały czas. Przepaliło się, ciekłe złoto.
To będzie się przelewać?
Mhm. I przepaliło się już. Praktycznie.
Chcę tą animację zobaczyć.
Czekaj teraz. Co jest? O, patrz.
No, jak twoje, tak? A, myślałem, że będę ten...
Widzisz?
Bać obejrzenia.
A to nie umiem tego robić. Teraz. O, teraz też się robi. Co to się robi? Blankast! Mam blankasta pierwszego. S.
A ja mam block of gold.
To czekaj, tu weź klikaj, kliknij w to i tak cały czas rób bloki złota, okej?
Co?
Okay? Kliknij w to po prostu i tak odlewaj cały czas. W to, nie w to.
Ale ja nie mam zbrojek.
Ale nie, w to po prostu. I rób cały czas te bloki złota na razie. Ja coś popatrzę w tym.
To weź...
Ok. Y, może widzowie zrobimy taką płytkę. Czemu nie mogę jej wziąć?
Ej.
Co?
Nie widać tego paliwa. Dobra, tutaj. Zostało chyba na jedno. A nie, już chyba nie zostało w ogóle. Tak, e, zobacz.
Pokaż. Trzeba dołożyć, trzeba dołożyć.
Zostało jeszcze. Ma, mam trzy, mam trzy.
Nie, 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 nie rób.
Ej, to wiesz co? Da, ja, jak to założyć? Czekaj.
Dobra, to dołóż. Trochę złota po prostu. Szkabek. Co jest? Co jest? Mam inglotcast. Dobra, dobra.
Co to? Co masz?
Nie wiem. W zasadzie nie wiem, ale chwila. Jak to nie mogę? Ha? Dobra, zrobiłem coś. Nie wiem, co to robi, ale spoko.
Znaczy, no, lata. Nie wiem, ona...
To na przykład.
Zmieni.
Hammerhead pattern. Przetopiłeś się. No. U mnie tam na górze jest tam nic nie ma to.
Mógłbyś płot naprawić?
Ech, a co się stało? O kurde, fajnie to wygląda jak na razie.
O!
Lecę.
Pomyśl sobie, że ogórek wysadził.
Ej, zróbmy stud... Ej, zróbmy może...
A, i wiesz co?
Mam do ciebie pytanie. Zróbmy może studnię albo fontannę.
Chcę zrobić studnię.
O kuźwa. Nie, bo nie mamy materiałów po prostu i dlatego to się tak wszystko przedłuża. Znaczy nie, mieliśmy materiały, ale jestem debilem i wydaję nie na to, co trzeba. Ja craftuję jakiś casting channel, a to, to nie ma odlewać tych materiałów, to ma przenosić te materiały jakimiś rurami, kurde.
I, i, i co mam kupić jako taką pierwszą tam, taką, jako pierwszą część zbrojki?
Yy, kup klatę może.
Okej.
Ja coś nie będę tej zbroi używał, tylko wiesz, jak będę raczej miał.
Okay. Mi się jak skończy, a za niedługo mi się kończy zbroja, więc...
Ja będę diamentowej używał, bo tamta zbroja spowalnia jak coś. Ciebie.
Właśnie nie spowalnia.
Nie? Ale w małym stopniu, bo dopiero potem zaczyna się spowalniać mocno.
Nie.
Tak? To jakaś lepsza jest ta zbroja.
No. Ta akurat nie spowalnia. Akurat ta. Inne cię spowalniają.
Poczekaj, no nie chce mi się sprawdzać nawet. O, Toolforge. O dobra, to jest Toolforge, okej. Ale to i tak musielibyśmy zrobić, więc...
Pattern. On left. Potrzebuję materiał jakiś. Fajnie wygląda, no? Ładna.
No idę powiesić te dwie zbroje na wieszaku.
Dobra.
To mordy.
Poko- pokombinowaliśmy i nie uwierzycie, co się stało. Yy, wybluruj to.
Tu jest krew.
Yy, pomijając, zrobi, możemy narzędzie zrobić.
Znaczy no.
Jest!
Ale wytłumacz, jak ten cały piec działa w ogóle, bo ty nie pokazałeś za bardzo. A ja tam włożyłam Rotten Flesha i się zrobiła krew na tym stopniu.
Chociaż w sumie. No.
Blood.
Chociaż chwila. Widzowie, poczekajcie moment. Jeszcze jedną rzecz chciałem zrobić.
Na samym dole jest obsydian, widzę.
Dobra, robimy kilof obsy- z obsydianu. Dobra.
Mogę ja?
Za późno. <laughs> Patrzcie, widzowie. Ale, ale jazda, kur... Czekaj, kilof.
Czemu przyklinasz?
Jest Obsidian Pickaxe, Reinforce.
No ładnie.
Je!
Tinkaj. Tinkaj.
Zobacz.
Daj, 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 daj.
Przetestuj. Zobacz, ile ma użyć.
No ja kopiemy diamenty.
Ile ma użyć? Nie, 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 nie kop tak. Nie kop.
To!
Ile?
On ma tylko sto.
Pokaż. Ej, daj go. Ej, kurde, słaby jest.
No.
Trudno, przetopimy go. Można przetopić? Nie, nie można. Trudno.
Miałem lepszego moda. Miałem grałem na lepszym modzie, gdzie tworzyło się takie jakby ajgoty obsydianu.
Wi e, a w tym dobra, jest coś takiego.
Ym,
W sumie nie, bo to masz...
I one, one, one były słabsze, one były słabsze od diaksowego, ale one miały ponad dwa tysiące użyć.
Ej, bo dobra. Mhm. No, myślałem, że będzie lepszy, szczerze.
No, tam jest krew. I co można tam jeszcze pododawać?
Zresztą nie wiem, może...
Łeb?
Dajmy... Ja, ja bym to dał... Czekaj, Lisu, ja bym to dał dla ozdoby.
Co byś dał? A kilo, okej.
Bo fajnie wygląda bardzo. Hmm, może...
No ładnie.
Może tutaj.
Ej, bo, bo ja tam włożyłem Rotten Flesha i się... Ej, co jakby oko pająka? Zobacz.
Nie, nie dawaj, nie dawaj, nie, jak coś. Nie przetapiaj.
Czemu?
No bo chodzi o to, że jak dopiero będziemy potrzebować, to wtedy.
Bo, znaczy ja wiem, jak ten piec działa, też. To jak chcę zrobić, tylko się da.
Ale nie... Dobra. Ej, dobra, ja próbuję miecz może zrobić.
Nie, nie działa. Ale da się z Rotten Flesha.
Ej, dobra, ja robię miecz. Dobra, to chyba pożegnamy się z widzami przy piecu.
No. Ja w swoich zarąbistych okularkach.
Trochę...
No.
Chwilę. Więc widzowie, do zobaczenia! Na trzy strzelamy.
Zostawcie łapkę w górę albo strzelimy.
Więc...
Łapka w górę i stop.
Więc na trzy strzelamy, Lisu. Raz, dwa, trzy.
Panie jajo.